No witajcie, odnośnie tego Tourana dwulitrowego sto czterdziestokonnego, w którym coś waliło. Możecie sobie to zobaczyć w shortach. Yy, dam gdzieś tam odnośnik. Yy, Co zrobiłem tak bez was? Ściągnąłem pokrywę zaworów, żeby sobie ocenić, jak wygląda góra. I góra nie wygląda za ciekawie. Tam widać dziurę w szklance. Ostatni dziura w szklance. Tam zresztą chyba obok też. To tak naprawdę zweryfikujemy po ściągnięciu tego wszystkiego. Co teraz robię? Ściągnąłem pokrywę, jakieś tam nadkole, no to to, to tam wiadomo. E, obudowa tutaj filtra paliwa, trzy dziesiąteczki, tu jedna dziesiątka odchyliłem, to tutaj dwa torksy dwadzieścia z tyłu. E, to wszystko trzeba popuścić po prostu, żeby poduszkę sobie odkręcić. Odkręcam teraz pompę wakuum z wałka. E, tu mamy dwie M osiem, jedna jest tu, druga pod spodem. Tu M dziesięć, jedna tu, druga z tamtej strony. Odkręcę, spuszczę, wszystko sobie tu podwieszę na tą lineczkę bądź dwie. I zaraz przy większych konkretach zabieramy się za to razem. Więc tak, generalnie silnik mam już trochę uniesiony, poducha pod michą. Odkręcam sobie te dwie trzynasteczki, to jest mocowanie zbiorniczka, plus tutaj jest, jak się nie mylę, osiemnaście i zaraz tu za przewodami drugie osiemnaście. Później tutaj e, również dwie sztuki, jedna się ukryła tam na dole. I będę ściągał poduchę, dostajemy się do rozrządu. Następnie odkręcamy sobie dwie trzynastki od napinacza, napinacz zblokowany, jedna trzynastka jest tutaj, druga jest pod spodem, będę ją odkręcał od dołu. Ściągamy napinacz, poduchy już nie ma, ee, latarka spadła. Także działamy dalej, lecimy, lecimy, za chwilę będziemy e, ściągać jeszcze. Najgorsze jest ta zasrana łapa. Ta tutaj, ta, ta, ta. Miejsca tu jest mało, ale zobaczymy, co da się zrobić. Bo ona też jest tam przymocowana e, na śruby. Szesnastki, jak się nie mylę. I najgorzej jest ją wyciągnąć. No ale działamy dalej.
Wszystko Wam pokażę i objaśnię. Teraz tak, odkręciłem sobie e, trzy śruby od łapy i z doświadczenia Wam powiem, że tą łapę po prostu, tak jak tutaj jest jedno miejsce na śrubę, bo tu już połamany plastik oczywiście, pewnie szarpanie było, e, miejsce na śrubę, to ja po prostu odsuwam ją w tamtą stronę i w momencie jak ściągnę rozrząd i ściągnę napinacz, to ona pięknie mi górą wyjdzie, nie muszę się z nią szarpać. E, teraz za co się zabierzemy, to za odkręcenie tych czterech fasolek na M dziesięć, żeby odkręcić sobie koło pasowe. Raz, dwa, trzy, cztery i blokada rozrządu. Ok, ściągniętą mamy jeszcze obudowę dolną, składającą się z dwóch części. To jest pięć śrubek, dziesiątek, dwa, trzy, cztery, pięć. Eee, najpierw zakładamy to, następnie to na to. Dochodzimy e, tak naprawdę do blokowania rozrządu. Także tutaj mamy e, nasze kółko. Tam jak widać jest strzałeczka. Zaraz gdzieś tu ulokuję tę latarkę. I strzałeczka jest tu. Jak się nie mylę, ta strzałka ma być gdzieś tam u góry. Zaraz sobie zerknę w schemat. Będzie wszystko wiadomo. Ona ma się pokrywać z blokadą rozrządu. Jak się nie mylę, ta czarna. Ta czarna, czyli zaraz gdzieś tu. O, tu mamy strzałeczkę. Wyostrz, no. Tu mamy strzałeczkę, a ten bolec tam wchodzi w tą dziurkę. Eee, zobaczymy sobie. Eee, generalnie będę musiał przekręcić, ponieważ nawet jak tutaj dojdę, to ta korona musi być u góry. No i dół mamy zblokowany. Wprowadziłbym Was w błąd, zaraz Wam pokażę. Przy tym dieselku mamy blokadę i wygląda to następująco, że mamy tą drugą blokadę i ta strzałeczka ma być dalej w prawo. Teraz ząbki mamy u góry. Zobaczymy, czy zgrywa się wałek rozrządu, czy też się nie zgrywa.
I co? I dupa. A czemu? Właściciel robił sobie sam rozrząd generalnie. I patrzcie, jak wygląda napinacz. Nieciekawie, co? Nie były popuszczone w ogóle fasolki. Stąd ten efekt. Więc wygląda to tak. Nie ma jakiegoś tragicznie dużego przesunięcia, ale jednak blokada nie chce wejść. Popuszczam sobie te trzy śrubki. Tu mam osiemnastkę na środku i zrobię tak, żeby zblokować. Mimo wszystko i tak, jak ktoś wszystko ściągnę, to będę e, cofał sobie wałem o dobre pół obrotu, żeby przy zdejmowaniu i zakładaniu wałka nic się tam e, nie pocałowało. Ok, górę mamy zblokowaną, dół mamy zblokowany, możemy sobie popuszczać napinacz. Jeszcze Wam powiem, o co chodzi z tym kątem synchronizacji. W momencie jak kręcicie tym wałkiem, zmienia się tu nacisk na pompowtryski. Także w innym czasie są otwierane i zamykane. Kręcąc tym właśnie kołem zębatym, zmieniacie po prostu kąt synchronizacji, musi się zgadzać. W większości yy, nowych to jest zero zero, później gdzieś tam przechodzi się na minus, to zależy od wydajności układu paliwowego. Yy, także co teraz robię? Ściągam sobie napinacz, odkręcę sobie tą nakrętkę, zobaczymy, czy sam puści, czy zresztą on już prawie cały puścił, <laughs> już nie ma co puścić, tu jest wszystko do wymycia. Zobaczymy sobie, czy nie leci z pompy wody. Rozrząd ma rzekomo około dwudziestu tysięcy, także pasek na pewno wleci nowy, mimo że nie widać jakiegoś po nim zużycia, ale nie będzie widać po nim zużycia, jak nawet napinacz nie był prawidłowo napięty, przez co właśnie nie mogliśmy wsadzić blokady rozrządu. Co mi się generalnie nie podoba już tutaj, to to, że te fasolki, ta może jest luźna, ta jest sztywna praktycznie i ta, no jakoś, jakoś, ale ciężko idzie. Także nie wiem, czy nie będzie trzeba tam gwintów poprawić albo dać całkowicie nowych śrub, bo podejrzewam, że jak będę leciał je dynamometrem, to po prostu je po upierdzielam. Dobra, wał sobie cofnąłem, ściągnąłem blokadę. Kurczę. Widzicie, teraz strzałeczka jest cofnięty w lewo, o dobre pół obrotu. Co robię teraz? Stawiam latarkę, żebyście lepiej widzieli.
Popuściłem sobie kontry, tu te osiemnastki na pompowtryskach. I teraz na maksa imbusem szóstką. O, aż poczuję taki maksymalny luz, jak ta śruba lata. Odkręcam sobie tutaj, żeby nie było w ogóle nacisku na dźwigienki. Ma być totalny luz. O, i teraz już ona sobie lata. Cyk, teraz tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Odkręcamy. Co to będzie? Chyba M osiem. Zaraz sprawdzimy. Tutaj, żeby nie było jaj i żeby wałek wam nie pękł, to sobie po prostu odkręcamy leciutko. Następny delikatnie. O, troszeczkę popuszczam. Następny troszeczkę. Następny. On się będzie stopniowo unosił. Troszeczkę. I tak po kolei. Aż, o, tu mamy już luźno. Tu jest jeszcze nacisk. Tu jest nacisk. I czwarta. No, pyli się nam. O, ta trochę. Trochę ją popuścimy. I pewnie tu już mam lekki, tu mam luz. Tu mam lekki opór. Także dobrze, widzimy się za chwilę. Jak już mamy wszystkie cztery luźne, to sobie po kolei je odkręcamy. I nasz wałeczek jest na zewnątrz. Teraz najważniejsze rzeczy. Eee, to znaczy tutaj, em, czy znajdują się broki nasze. Tutaj widać, o, widać jest. Z drugiej strony również jest. Mało światła tutaj. Czasem jest tak, że one po prostu wypadają, także no, z tym trzeba się liczyć. Dobra, odkręcam drugi wałeczek. Pompki już mamy praktycznie luźne. To jest nasz słynny wałek rozrządu. Na razie nic nie widać.
Dopiero jak ściągnę, to będziemy mogli coś ocenić. Jestem w końcowej już fazie, popuściłem sobie nasze stopki wałka. E, trzeba pamiętać, że tutaj, tu na środku i tutaj są po dwie śrubki na M osiem. E, zawsze robię sobie to od zewnątrz do wewnątrz, tak samo jak skręcam od wewnątrz do zewnątrz. Także już wszystkie mam popuszczone. Używał. Mamy. O, już jesteśmy blisko. Widzicie? O to mi chodzi. Cyk, mamy nasze śrubki. O, i biorę sobie tak jak teraz tu wszystko układam. Tak teraz od tej strony też damy nowe śruby. I lecę sobie w lewo. Także odkręcę resztę cztery i ściągamy wałek. No to co? Wyciągamy wałek, obejrzymy razem te rzeźnie. Aż jestem ciekaw, ile z tych szklanek wywaliło. Ach, a, zapomniałem, że tu to jest zawsze problem z tym. O, jedną ręką chyba tego nie ruszę. No tak, no jak mam blokadę wsadzoną, to nie ruszę. Uwaga. Bierzemy ten wałek, swoje waży oczywiście. Niestety. A, później będziemy to zbijać. Pokażę wam jak. I ja pierdykam. Liczymy. Liczymy, bo ja lubię liczyć. Yy, przytarty. Dziura. Yy, przytarty, dziura, dziura i przytarty, jajeczko, dziura, dziura. Coś pięknego, co? Wywaliło wszystko. Także powiem wam, no to by było na tyle z demontażu wałka. Zawory wydają się być, wydają się być w porządku. Jedna szklanka stała, to mnie martwi, bo jeszcze tak mi się nie zdarzyło. Ta, żebym musiał ją wydobywać. Cała reszta tragiczny stan, nie? Jedna to nawet w części, no właśnie ta jedna. O, to tu od niej mam część, popychacz.
Także nie wiem, czy miski nie zrzucę, bo tu jest rzeźnia. Obejrzę sobie jeszcze wałek, muszę go powycierać. Także tak wygląda proces demontażu naszego wałka. Jeszcze pokażę Wam, jak zdemontować to. Mam do tego ściągacz i będziemy to demontowali, ponieważ musimy to nabić na nowy wałek. Tak to wygląda. Dlaczego przy takiej robocie wymieniamy od razu wałek? Spójrzcie sobie. Widać chyba, nie? Jest ładnie wycięty na krzywkach. Ostatnia to samo praktycznie. <clears throat> Wałek dostaje też od razu. Dlatego są takie koszta. No tutaj powiem Wam, pasek rozrządu nowy, ponieważ rozrząd jest w miarę świeży. Wałek, panewki, szklanki, uszczelki wszelkie od pompy wakuum, od pokrywy zaworowej. Cóż, uszczelniacz wałka, tutaj od tej strony, ten, który widać, damy nowy oczywiście. Cóż tam jest? Aha, no to to wychodzi gdzieś tysiąc sześćset. Do tego musimy liczyć filtr oleju, olej. Prawdopodobnie będzie zrzucana micha. No tak to mniej więcej nie, niestety wygląda. Widzimy się na montażu. No witajcie, następny dzień, dwulitrowy B M M, sto czterdzieści koni. Wstępnie przygotowany, gotowy, złożony. Cóż będziemy za chwilę robić? Będziemy komisyjnie go odpalać. Zostały zmienione szklanki, nowy wałek, nowe panewki wałka, nowy rozrząd. Zostało nam nadkole, koło, postawić go, zalać olejem i będzie próba generalna. Ciemno się zrobiło, jesteśmy już po odpaleniu. Niestety nie pokazałem wam tego, ponieważ musiałem go od boostera odpalić. Nie dał rady własnymi siłami. Cóż, tam nie wiem, czy cokolwiek będzie widać, ale na pewno będzie słychać. Jak silnik sobie chodzi, jeszcze się suszy. Temperaturę roboczą już osiągnął, więc nie jest źle. W miarę cichutko, nie puka. Robotę uważam za zakończoną.